Spotykamy się tutaj w jednym konkretnym celu, żeby podziękować Panu Bogu. Nie ma właściwie nic i koniec przemówienia. Ja mam naprawdę bardzo głębokie przekonanie i wielu z moich bliskich współpracowników, że to się stało cudem. To nie było tak, że myśmy bardzo naukowe analizy przeprowadzili półtora roku temu, stwierdziliśmy, że to jest optymalne rozwiązanie. Zresztą gdybyśmy te analizy zrobili, to prawdopodobnie wyobrażacie sobie, co by z tych analiz zostało przy tych danych, które w tej chwili mamy, prawda? Mówię o cenie gazu, cenie energii i, i różnych okolicznościach, prawda? Tymczasem to się stało dzięki opatrzności Bożej i dzięki geniuszowi naszego dyrektora. Gdzie jest pan Grześ? Posłuchajcie, wiecie co, naprawdę mam, mam, takie, mam takie przeświadczenie, że no, niezręczne będzie moje porównanie do świętego Piotra. Ja jestem łajdakiem wielkim, a święty Piotr jest świętym Piotrem. Ale mam takie wrażenie, naprawdę, jakby, jakbyśmy zarzucili sieci tam, gdzie nie, może, nie można złapać ryb. A teraz co się okazuje? W wyniku tego, jeszcze dzięki geniuszowi Krzysia zaforwardowaliśmy gaz pół roku temu, czyli mamy ceny gazu prehistoryczne, można powiedzieć. W związku z tym to małe przedsiębiorstwo tutaj y, amortyzuje się cztery razy lepiej, niż myśmy zakładali, prawda? Bez naszej, naprawdę bez naszej pomocy. Więc opatrzność Boża y, i też wielka pomoc ludzi, w tym, w tym wielu ludzi tutaj obecnych. Wszystkim bardzo Wam serdecznie dziękuję.
Wybudowaliśmy sobie elektrociepłownię, miejscową ciepłownię, e, która nam odciąża system energetyczny na rejonie miasta Włocławek. Oczywiście ma ona sens ekonomiczny, ekologiczny. Produkujemy tutaj, w głównym założeniu była produkcja prądu, natomiast to, co najważniejsze, odzyskujemy ciepło w wyniku spala, które powstaje w wyniku spalania gazu. E, Sprawność tego układu szacujemy nawet ponad dziewięćdziesiąt procent. Produkujemy sobie z tego ciepła odpadowego parę technologiczną, parę, którą wykorzystujemy, ciepło, które wykorzystujemy na centralne ogrzewanie, ciepłą wodę użytkową, stąd taka efektywność tego. I dzięki temu, jeżeli zachowamy odpowiednie współczynniki, jeszcze dostaniemy premię gwarantowaną, którą po otrzymaniu już koncesji, mamy w tej chwili promesę koncesji, złożymy wniosek i mam nadzieję, że to właśnie przyczyni się też do efektywniejszego wykorzystania środków. Cała produkcja polega na tym, że to jest, ja to nazywam samochód bez kół. Zamiast kół mamy prądnicę, które generuje nam prąd, natomiast z bloku silnika powstaje ciepło do centralnego ogrzewania ciepłej wody użytkowej, a z rury wydechowej, nie tak bezpośrednio, <laughs> żeby to nie było, produkujemy parę technologiczną, którą wykorzystujemy w naszym procesie produkcyjnym.
Sam proces jest dość długi, skomplikowany pod względem formalno-prawnym i tu muszę się ukłonić, rzeczywiście w naszym urzędzie spotkaliśmy się ze zrozumieniem i z dużym wsparciem. To naprawdę chyba tu było najłatwiej. Tu, <laughs> mimo że dla wszystkich była to nowość, nikt nie wiedział, o czym mówimy, każdemu musiałem tłumaczyć, co to jest, ale, ale było czuć wsparcie z innych instytucji zewnętrznych, bo pojawiały się pewnego rodzaju problemy, ale też do przebrnięcia.